Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na wojnie.
Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry.
Wojnie. Wojna trwa. Powiedziałbym nawet, że wojna trwa w najlepsze. Przeciwnik się już prawie wypstrykał, 6 ataków, a u nas jeszcze ze 36. Czy jest szansa? No jest. Czy duża? No nie bardzo. Ale zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, bo jesteśmy tylko 30 ataków do przodu, więc musielibyśmy praktycznie wszystko gasić za jednym razem, co jest raczej mało prawdopodobne. Zobaczmy, jakie tutaj są najmocniejsze postacie. 5700, 5700, 5800. Jakby tu pójść? Którego wziąć? No weźmy tego może wariata na początek. Tu mamy strzałki. Niech będą kosiałki, opałki, strzałki. Tak, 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 tak. Gotowe dane o wrogu. Czy. I tu może, czy ja ją już zrobiłem w ogóle? Chyba zrobiłem. O, tę pannicę. Jakie ona ma w ogóle statystyki obronne? Chciałbym zerknąć. 1300 życia, to niedużo. 1300 życia to bardzo niedużo. Kurczę, na podwójny kostium naprawdę aż tak mało? No to jest pojedynczy kostium, nie podwójny, czyli mój błąd. Ale to i tak szału nie ma. 1300 i 678 to jeden strzał potrafi ją zabić. A jeszcze sprawdzę, jak ona wygląda sobie z talentami, bo talenty były zakładane no, nie do końca na nią, tylko na tą wersję bezkostiumową. No tu jest dobrze. Tu może być. Tu może być. Tu można być w drugą stronę. Tutaj dobrze. No to tylko jeden. Czyli tragedii nie ma. No właśnie się zaraz zastanowić, czy... No dobra. Spróbujemy nią polecieć, ale sprawdźmy jeszcze, jak my tutaj stoimy. A tu stoimy tak, że powinno być 17. Czekajcie, że powinno być 17 tutaj. Tak stoimy, tak stoimy, tak stoimy, tak stoimy. 18, 19, więc zamienimy te dwie postacie, żeby atak był mocniejszy przy postaci atakującej. No dobra, zobaczymy, co to pójdzie i czy w ogóle coś pójdzie. Bo może pójdzie, a może pójść wcale nie będzie chciało.
I tak, od czego by tu zacząć? Zacząć by od tego było można. Następnie zrobić raz i dwa. I pozbyć się kocopołka. Ale my, tak chcemy się pozbyć kocopołka. Teraz możemy pójść... No właśnie, może tu żółty. I ten żółty nam wszedł. Co jest spoko wiadomością. I to też jest spoko. Tylko, czy damy radę teraz tą bezwzględną babę wywalić, albo przynajmniej wywalić Skadi. Super. Prawej strony nie ma. To jest dobra wiadomość. Gorzej, że lewa jest atakująca, ale musiałem zacząć od prawej strony, dlatego że jak ta menda zaczęłaby nam leczyć, to ja bym się nie pozbierał. Po prostu, w skrócie. Więc tutaj nie za bardzo był wybór. Wolałem zostawić atak mimo wszystko. No to już mi się nie podoba. Mocny strzał. No ale my lecimy dalej po swoje. Szkoda, że nie mamy po swoim żółtego. No ale wcześniej czy później ten żółty przyjść powinien. I pomimo tego, że zaraz drugi strzał dostaniemy. No właśnie. To jest tenże drugi strzał. Ciabum. Na szczęście jeden unik. Wejdźmy sobie tu. Szkoda, że już odpala nam zielony. I zrobi zamieszanko dobre. Nawet bym powiedział, że bardzo dobre zamieszanko zrobił. Nie, no tu musimy zdecydowanie wejść w żółtego, ale już wszystko wróciło do normy. Raczej nie powinno być problemu z wykończeniem tego jegomościa. Jakoś świńskim pędem się udało, ale mój fioletowy lekarz za mocny nie jest. Ok, przejdźmy do drugiej wersji. Dane. Lubu. 330 wszystkim. Przyzywa najemnika. Najemnik wysysa 38% zdrowia. Jestem niewrażliwy na nowe wzmocnienia. Bardzo dobry Galapago. Niszczy pomocników, zadaje wszystkim. Na zmiennym nurcie. Okej. Ten wywala minionki i wali jak z armaty. Na szybkiej manie 605% to jest kurde jakiś świrus. Wzmacnia zdrowie bohatera o wartość. Dabria. Wskrzesza.
I ten to wiadomo co robi. Co by tu można było zrobić? Kim iść? Chyba też żółtym, żeby wywalić chociażby fronta. Ale pomimo, że pójdziemy tu żółtym, a poszedłbym też takim żółtym, to dobrze by było mimo wszystko mieć tu jakiegoś sapero-snajpera. Raz, dwa. <laughs> No właśnie, i teraz dać się zastanawiam. Ten to za słabo wali. 320 tylko na 876, a ten 468 na 846. No to tym walniemy. Tak, tam ci zabierają manę, a tutaj bym sobie jeszcze dał lekarza, tylko jakiego lekarza? Lekarza, który się o mnie dobrze A, już wiem, czerwonego. Turbo Boostera. Gdzie jesteś, czerwony lekarzu? Tego. Tego lekarzynę. I teraz jeszcze zobaczmy. Szybka na 11, 14, 21. Okej. Dobra. Wygląda, jakby miało być dobrze. Jak będzie 4-5 klocków na dzień dobry, to przynajmniej pozbędziemy się tanka, a resztę to się okaże. Ale 4 klocki są. Czy te 4 wystarczą? A właściwie teraz ten jeden. On wystarczył. Ale co dalej? Co dalej? Dalej może tak. Świetnie jest żółty. Tylko nie odpalaj mi tamten żółty. Ale on odpali. No niestety. To nie pije i nie pali. Ten mnie rozwali. Ciach bum. Ale strzelił. Ale strzelił. No dobra, lecimy na tą stronę. Na razie. Dlatego, że... No poczekajcie, jeszcze zrobię tak. Żeby się trochę zboostować z atakiem. Dlatego, że nie chcę wskrzeszenia. No to taka baba mróz. Trochę, więc... No dobra. Przechodzimy tutaj i walimy w Galapago. Teraz możemy przez chwilę bezkarnie tego Galapago powalić, ale nawet nie mamy czym w niego powalić, bo wszystko będzie wchodziło na drugą stronę. A tu żółty wyszedł był. Ajajajajajajajaj. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Kogo mi teraz? Czuję, że snajperka mojego. No właśnie. Byłem przekonany, że wywali mi moją kluczową postać.
Pójdziemy tu. No i oczywiście Galapago już odpala. I nie tylko Galapago, podwójnie. A to gorzej, bo dostanę dwa strzały teraz. Czy przeżyję? Nie przeżyłem. Nie przeżyłem tak, jakbym chciał, ale spróbujemy jeszcze tego Galapago przynajmniej wyciągnąć. Na to jest szansa. Tu raczej szansy na zwycięstwo. Ojejku, nie ma. Jeszcze tak. Dobra, Galapago padł. To jest dobra informacja. Gorsza jest taka, że za chwilę znowu następna moja postać wyleci w kosmos. Pytanie tylko, czy będzie to czerwona, czy żółta. Żółta, no czyli atakujący mój. Takie ataki po 1440, one robią robotę. No nawet nie mam jak tu się w tego nędzarza wbić, bo nie mam czym najnormalniej w świecie. Szczałki robią swoje. Trójkę wyciągnąłem, ale to jest szczyt moich możliwości. Chyba że jeszcze nie będzie, bo teraz mnie zmiażdżą. No niestety. Gdybym przetrwał jeszcze jedną rundę, to może bym tam trochę naruszył typa. Ale nie jest źle. No do dobicia typ. Ewidentnie do dobicia. Pan Portos. Ten tygrysek jest zaje turbo fajny. No ale lećmy dalej. Lećmy dalej, lećmy dalej. Co my tu mamy z dwóch mocnych? 4, 5, 500, 5, 700. 5, 700 zaatakowałbym sobie kolorem zielonym. A zielony kolor u mnie wygląda następująco. Cinisia. I tutaj damy tę pannę, tę i tę. I lekarz jaki? Liu Bei. Przeciwko mrokowi, tak, tak, tak. Tik, tak, tik, tak. No dobra, to polecimy sobie niebieskim. Niebieskim lekarzem. 13, tu będzie 23. 19, 30. Tak mi się podoba, jak jest. Nawet bardzo bym powiedział, mi się podoba. Pytanie, czy tak samo spodoba się klocuszkom. Polarny dzikus też atakuje. Uuu. Fatalnie bym nawet rzekł. To nawet nie jest źle, tylko jest fatalnie. <laughs> No dobra, najpierw ściągnijmy tutaj. Zobaczmy, co dalej. Tu nie pójdę, tu nie pójdę. Tu pójdzie tak, aha, tu pójdzie tak, to tu się podniesie, to tu mogę skorzystać z zielonego. I teraz pytanie, czy ten zielony rozwali tego typka. Jest szansa, nie wiem jak on mocny. A, jest szansa, o ile się nie odrodzi. Tak, właśnie. Pięknie. Czyli jedna z moich kluczowych postaci już poszła się czochrać.
Jeszcze ich naładowało. Cudo. Ósme cudo, smród na rudo. Muszę teraz pytanie, czy sam się przejadę? Na szczęście nie, ale przeżyję. No dobra, coś tam przeżyło. Podejdziemy tutaj sobie. Jest zielony, to jest dobra informacja. Ale to tyle na temat dobrych informacji. No dobra, robimy raz i robimy dwa. I zrobimy teraz chyba... Tam się wybyło, tu się wybyło. Zrobimy trzy w taki sposób. Jeden mniej. Zrobimy to tak. Ja wiem, że czerwony mnie teraz zaatakuje, ale nic na to nie poradzę. Tu jest szansa wygrać, ale będzie turbo ciężko. I to jeszcze musiałyby się pokazać odpowiednie klocki. A one się... Ale menda po prostu, zobaczcie. Już była na oparze, ale one się po prostu nie pokazały. A teraz jak już wejdzie to, co wchodzi, to już sobie nic nie zrobię. Leczenie wybyło się. Dupa blada, moi drodzy. Dupa blada. Nie mogę zaatakować tam kompletnie, dlatego że się przejadę na kontrze. Ach, druga walka, która mogłaby być wygrana, a nie jest. Nie podoba mi się to kompletnie. Ale teraz poszukajmy kogoś innego. Tu chyba mi zabrali. Nie, nie zabrali mi. <gasps> On taki mocny, ja go pominąłem, ale mój błąd. Tu wiedziałem, że jest mocny, ale go ktoś wziął. Tamtego mi szkoda. No trudno. 5380. Szukam kogoś z minionkami pod niebieskiego mojego. I to chyba jedyny minionkowiec, który by mi tu pasił. Ale on ma on nie. O, no nawet mi pasuje. Nawet mi pasuje, no, znaczy pasuje, no, jak świni siodło, ale niech będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. I pięć. Gotowe? Tak. Tak właśnie to chcemy zrobić. I tak właśnie chcemy zaatakować. Przejść do ataku. Zmieść z powierzchni ziemi. Dwa ataki kompletnie nieudane. Znaczy, dobra, no nie kompletnie, nie są to zera. Uuu! Ja nie wiem, jak to jest, ale zawsze, zawsze jak gram niebieskim w najazdach na przykład, w wojnach to się rzadziej gra, to nie mam takiej wiedzy, ale w najazdach na to zwróciłem uwagę, to po prostu niebieski, ale to kompletnie go nie ma, no kompletnie. To jest jakaś paranoja.
No dobrze, chociaż tu wszedł ten niebieski. No dajcie tu jeszcze gdzieś tego niebieskiego, no to kurde. Bo zaraz mnie ten tutaj trzepnie. <laughs> Upierdliwy typ. Dawać mi tu niebieskiego. Wszystko tu się podpalało, a ja tutaj nic nie mogę zrobić. Wszystkie kolory świata, a niebieskiego jakoś malutko. No może tego czerwonego teraz wyciapamy. Wyciapamy. Wyciapamy, wyciapamy. Tych ptików się O Jezus Maria, no tak, ale jak oni 3 razy już odpalili, to co ja mogę? No i cały mój plan już, że tak powiem, psu w dupę. Ile jeszcze będzie ta kontra trwała? 2 tury, Chryste Panie. Nie mam ani lekarza, ani nic. No, ten jeszcze tego ptasiora tu porobi. Dobrze, te ptasiory się chociaż częściowo same wybijają. Może tu podejdzie mi niebieski, on podszedł. Więc może wybijemy chociaż tanka. To się udało. Natomiast teraz nam się uda odpalić zajebistego, wszechobecnego uzdrawiacza, który nigdy nic nie stawia, ale nam postawi, dokładnie tak. <laughs> No przecież jak żeby mogło być inaczej? A, żeby nam dziadyga nie postawił. On musiał, bo by się udusiał. Cholerstwo jedne, no. Niech ich dunder świśnie. <laughs> Niby ta wojna nie jest zła, ale kompletnie mi tu się nie układa ten atak. Jeden, ani drugi, ani trzeci. Dobra, dawajcie mi takiego kolejnego mocarza. Niebieski. To nie jest, no, chociaż 5500, chyba nie ma mocniejszych za bardzo. Też 5500. Czerwony. Czerwony. To może być wkurzający typek, nie?
Spróbujemy. Jak już daję dupska, to już dawajmy do końca, nie? Co się będziemy pali bez sensu. Dobra, muszę dać fioleta. Chciałem dać czerwonego, ale nie mogę. Ponieważ nie pójdę monokolorem, bo byłoby to bez sensu. Tu 20. I 16. Nie, tu 16, czyli tak. Bo on się przebije, oczyści status, ale się ewentualnie przebije. A tu 30. Czyli tak. No, może choć tym razem honor się uratuje. Nie, no jest spoko. Zabraknie mi tu jednego, ale dobra, dajmy na razie tak. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Dajmy... No właśnie, jak byśmy chcieli dać? Żeby to jakoś miało ręce i nogi. Tak. Dlatego, że jak walnę tu, to jest szansa, że coś wejdzie w środek, jakiś czerwony. No dobra, szansa szansą, a rzeczywistość swoje. Będziemy pompowali tego wacka? Będziemy. Napompujemy go, trudno. Ja pierdziu. Naprawdę liczyłem, że to gdzieś tutaj pójdzie mimo wszystko. Pamiętam, co on robi. A, wzmacnia zdrowie, to spoko. To my zrobimy tak. Zrobimy tak, tak i tak. Coś tu się wydarzyło, co nie jest złe. Ale też dobre nie jest. Ja potrzebuję fioleta, żeby się troszkę uleczyć. Potrzebuję zaczepić babę, żeby ją rozbić. Dobra, tu jesteśmy w domu już chyba czuję. I potrzebuję czerwonego. To jest dobre. Okej, ty se wal. Mocno, bo mocno, ale dobra. I my powielamy ten atak. I tu powinno być pozamiatane, jak nie będzie uników. A uników nie było. Dobra seria. Huh.
Świńskim pędem. I co nam zostało na koniec? A, fioletowy kolor. Można byś tu tego z kolei. Ten podobny. Słabszy. Podobny. Podobny. To wszystko jest podobne. Ten jest mocniejszy. I na tego byśmy poszli. El Capitano drużyny przeciwnej. 19, 28, 15. 30, 15. 28, 30, 30. Tamten szybki, średni, średni. Dobra. Zobaczmy. Może chociaż fiolet sypnie. Byśmy mieli wtedy 3 na 3 ataczki. Uuu, ale sypło fioletem. Wow. Aż się boję, co zrobić, taki obsypany. Z kosmos jakiś. Nie, to nie jest ewidentnie mój dzień. Tu nie mam co zrobić. Wszystkie kolory są. Oczywiście fiolet za chwilę się wejdzie, tylko że to już będzie po ptakach, bo ja już będę w czarnej dupie, bo odpali ten, za chwilę, no właśnie, za chwilę będą odpalali inni i ja tutaj nic już nie wymyślę. Tak to właśnie będzie wyglądało. No otóż to właśnie, to jest to, o czym powiedziałem. Że tu się nic już mądrego raczej nie wydarzy. I zaraz będzie poprawka. No właśnie, będzie popraweczka pana misia. Ja jedyne, co mogę zrobić, to mogę zrobić tak. I co jeszcze mogę zrobić? Bo ja tego nie przeżyję ataku. Chyba nikim. Może, powtarzam, może ustoi ten, jak zrobi unik. Ta mi i tak zabierze manę, więc nic nie zrobię. Jest bez sensu. Co ja mogę teraz zrobić? Ale kompletnie fiolet nie wszedł. No to po prostu jest aż nieprawdopodobne. No właśnie. Z dupy to wszystko takie jest. To, co powiedziałem, że załaduję się w momencie, kiedy już nie będę potrzebował załadunku, bo tutaj patrzcie, co się dzieje.
Dziękuję, ten jeszcze uniku nie zrobił, ale i tak jakby nawet zrobił, to Merakesz go wykończy. O, tu zrobił unik. Ale zobaczcie, zrobił unik, a Merakesz zabrał manę. Tego też nie rozumiem. No jak zrobił unik, to nie powinien zabierać. Ech, słuchajcie, fantastycznie nieudany atak. Fantastycznie czerwono. Fantastyczne 191 punktów. Ogólnie cały dzień dzisiaj czuję, będzie fantastyczny. A za godzinę 20 fantastycznie przywitamy się z porażką. A może nie?
No i jak przypuszczałem, porażka kompletnie nie wchodziła ataki nie tylko mnie, ale także innym członkom mojego sojuszu, bo 5446 to jest wynik, który jest mocno niezadowalający. U naszych portugalsko-brazylijskich oponentów troszkę lepiej, chociaż 5845, no a tuż można to jakoś przełknąć. Zdecydowanie pewnie góra będzie czerwona. Tak jak widać, Abelarda nam się tu wybiła, a reszta poniżej no 230, to co zawsze mówię, że 240, 250 to tak bym chciał, to tutaj tylko jedna osoba miała wyżej tego wyniku. Łącznie ze mną wszyscy jesteśmy pod kreską. U mnie nic się nie zmieniło, 191, czyli nawet poniżej 200. No, dolnych wyników w ogóle bardzo dużo. Chociaż ten dół taki naprzemienny, bym powiedział. Niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, czerwony i tutaj dół wygląda tak, jak wyglądać powinien. Nawet trochę bardziej czerwono niż niebiesko, ale góra zdecydowanie poszła lepiej naszym przeciwnikom. No trudno. Nic na to tym razem nie poradzimy. Pozostaje nam się szykować tylko do kolejnej wojny. A jak tam wygląda nasza skrzynka? No, jeszcze minimum dwie walki przed nami, a maksimum to i 6 możemy przyjąć na klatę dopiero, żeby otworzyć, ale nie podejrzewam, żeby było aż tak tragicznie. No dobra, tym nieoptymistycznym akcentem życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego południa. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.